Przepis na świetne muffinki. Przesiewamy dwie szklanki mąki do mniejszej miski. Dodajemy dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżeczki cukru waniliowego, pół szklanki cukru, mieszamy. Do drugiej miski dodajemy jedno jajko, pół szklanki oleju rzepakowego, jedną szklankę mleka, łączymy składniki. Wsypujemy zawartość mniejszej miski do większej, mieszamy. Wykładamy blachę na muffinki papilotkami. Możemy dodać ulubione dodatki, ja dodaję maliny oraz borówki amerykańskie. Pozostałe zrobię z czekoladą. Wlewamy na dno troszeczkę ciasta, umieszczamy na nim dodatki, zalewamy odrobiną ciasta, aby je przykryć. Dokładamy dodatki. Do wersji czekoladowych kroimy czekoladę w drobne paski i przekrawamy je na pół. Dodajemy je do ciasta, mieszamy. Wlewamy do papilotek, nagrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni góra-dół, wkładamy blachę na drugą kratkę od dołu, pieczemy dwadzieścia pięć minut. Czekamy, aż ostygną minimum dwadzieścia minut. Po tym czasie można zajadać. Smacznego!